Albatros. Albatros. Jak stać się posiadaczem takiego świetnego zestawu? Musisz zostać do końca tego filmiku i dokładnie go obejrzeć. Dzisiaj w piątek odpalamy świetną promkę na wszystkie modele genialnej marki Albatros, między innymi też modelu Lift Red i Lift Blue. Do każdej pary butów Albatros zakupionej na balticbhp.pl dostaniesz genialną koszulkę. Jak to zrobić? Wchodzisz na kartę produktu, tam masz produkt, poniżej zjeżdżasz, dodaj w zestawie z koszulką gratis lub koszulką free, w zależności od tego, jak będzie to tam zapisane. Genialne buty, których naprawdę, marka butów, których chyba nie trzeba reklamować, bo poświęciliśmy na ich promocję i reklamę już wiele, wiele filmów. Do tego świetna koszulka ze świetnym logo Albatros. Jeżeli znacie buty, wiecie, jakie są jakości. Inne produkty marki Albatros są podobnej jakości, a taka okazja, żeby zdobyć koszulkę do butów, może się już nie powtórzyć, więc zapraszam w piątek na balticbhp.pl i śpieszcie się, bo ilość koszulek ograniczona.